Że tak powiem, gminą Sędziejowice, nie pomyślał o tym, żeby stworzyć coś takiego, to co właśnie zrobił pan starosta Rychlik. Oczywiście ja mam świadomość tego, że w podtekście dzisiaj tutaj obecny pan starosta mówi, że wszyscy będziemy z tego korzystać. Oczywiście zgadzam się z tą opinią, z tą opinią, ale w pierwszej kolejności pan starosta tutaj zadbał o interesy, yy, że tak powiem, powiatu zduńskowolskiego i czy należy się temu dziwić? Nie sądzę. Oczywiście będzie droga wybudowana, gdyby taka była sytuacja, powstanie ta droga. Jasną rzeczą jest, że odciąży jakby przełożenie tego ruchu poprzez osiedle Karsznice na tą drogę. Ale z drugiej strony, postrzegając ten projekt troszkę innym okiem, to ewidentnie też widać, że przy powstaniu tej drogi ewidentnie skorzysta również gmina Sędziejowice. Oczywistą rzeczą jest na dzisiaj, że nie będzie to korzyść za rok, za dwa, za trzy. Być może nie. Trudności finansowe mają wszystkie samorządy, poza nielicznymi. I tutaj, proszę Państwa, na tej sali też powinno się zadać takie pytanie. To dobrze, skoro nie ma partnera na tym etapie, jeśli chodzi o, o ten łącznik droga krajowa S osiem, nie ma partnera od strony powiatu łaskiego. No to partner, który pozostał na polu, na polu na, do gry, jest tylko gmina Zduńska, starostwo Zduńska Wola. Oczywiście część drogi przechodzi po gminie Sędziejowice, znaczna część jest usytuowana na gminie Sędziejowice, ale kluczowym partnerem jest starostwo powiatowe, ponieważ standard tej drogi nie może być niższy niż droga powiatowa. Koszty, które wynikną w przyszłości, proszę Państwa, na tym etapie, ktoś tu mówi wycena, te wszystkie rzeczy. Tak, one będą, tylko nigdy nie, nie siedzicie tutaj na tej sali po to, żeby tylko zlizywać śmietankę. Trzeba podejmować również strategiczne, bardzo trudne decyzje. Czy dzisiaj ktoś zapewnił gminie Sędziejowice, że za pięć lat czy za dziesięć historia was też oceni?
Wszyscy mówią, jest bezrobocie. Wszyscy się domagają inwestycji, strategicznych inwestycji. Tylko zadać sobie od wewnątrz pytanie, a co my robimy w tym kierunku, żeby właśnie te inwestycje powstały? Jeżeli dzisiaj, nie, nie wypowiadam się tutaj krytycznie pod względem y, powiatu łaskiego, rozumiem jego, jego intencje. Jest duże ryzyko, a przepraszam, a czy gmina Sędziejowice do takiego ryzyka nie ponosi? Jeszcze większe ponosi, bo sam udział własny, gdyby przełożyć teraz to na, na warunki, w jakich się znajdujemy, to proszę Państwa, budżet gminy Sędziejowice w dwa tysiące piętnastym roku wygląda mniej więcej tak. Na pierwszego stycznia dwa miliony inwestycji, dwa miliony kredytu. Jeszcze to, co pan starosta pytał tu, czy pan przewodniczący, my taką uchwałę będziemy jutro podejmować. Ale pytam, czy na tym etapie, kiedy jeszcze nikt, nikt nic nie wie, nie wiemy, czy wniosek uzyska aplikację w Urzędzie Marszałkowskim. Niczego nie wiemy. O ile wiem, to przed podpisaniem umowy w Urzędzie Marszałkowskim zawsze będzie można dokonać tej ostatecznej decyzji, czy my tam jesteśmy, czy nas tam nie ma. I proszę Państwa, ja osobiście będę nakłaniał, będę nakłaniał dzisiaj Komisję Budżetową, a jutro Radę Gminy Sędziejowice, że mimo naszych kłopotów finansowych, żeby z tego wniosku i z, tej, z tego partnerstwa się nie wycofywać.